Witajcie, drogie barany, na czytaniu z kart Tarota na 2024 rok. To jest oczywiście prognoza, to jest wejrzenie w energię, to jest opowiadanie o tym, co może się wydarzyć, ale oczywiście nie bez Waszego udziału. Na wszystko mamy wpływ. Jesteśmy bohaterami swojego życia i jesteśmy jego reżyserami. Więc to, co usłyszycie tutaj, może być wskazówką, może być wsparciem, zachętą, inspiracją. I właśnie tak chciałabym, żebyście to traktowali. Karty, na które patrzycie, opowiadają o tym, co było, bo zawsze jest przyczyna czegoś, co jest w przeszłości, o tym, co może się wydarzyć w różnych dziedzinach naszego życia. Po lewej stronie to jest nasz układ z materią, to my w pracy, w naszych zadaniach. Po prawej stronie my i nasze relacje, emocje, uczucia, które w tym roku będą bardzo istotne. Po środku karta spośród moich, opowiadająca o takim ogólnym charakterze tego roku. Karta rada i wynikowa, mówiąca o efekcie wszystkich doświadczeń, które niewątpliwie otworzą nas na nowe wyzwania, na nowe relacje, nowych ludzi, nowe pasje. Więc rok zapowiada się bardzo ciekawie. Rozpocznę może od kart spośród moich kart energii, która jest bardzo duchowym przesłaniem, mówiącym o zagłębianiu się w sobie, o takiej kontemplacji, która będzie codziennością, bo to, co zmieniamy wewnątrz nas, ma wpływ na zmianę, która się dzieje na zewnątrz. I to jest moje motto, które bardzo często tutaj na kanale powtarzam. Ale właśnie to również będzie przesłanie, które zauważycie w swoim życiu właśnie w tym przyszłym roku. Wasz świat i poszukiwanie w sobie, takie wewnętrzne zamyślenie To jest coś, co będziecie chronić, co będzie Was mocno zajmowało, bo to jest takie pogłębianie wiedzy o sobie, wędrowanie w głąb siebie poprzez medytację, wyciszenia, odosobnienia, ale oczywiście takie z wyboru. Czuję tutaj uzdrawianie, odkrywanie ścieżki własnej duszy. Czuję taką harmonię i pogodzenie się ze sobą, bardziej może odkrycie siebie i zaufanie sobie. Wiele baranów przeszło bardzo długą i trudną drogę. I zrobiliście to po mistrzowsku, w takim właśnie oddaleniu od świata, to znaczy bardzo to była samotna droga w głąb siebie. Poprzedni rok był pełen bólu, trosk. Myślę, że takich mocnych doświadczeń, bo to pokazuje pierwsza karta na wstępie, która tutaj pokazała się w tym rozkładzie, to jest karta 10 mieczy. I w ogóle sam charakter wizerunku tej karty jest mocno wstrząsający. Ale właśnie myślę, że dokładnie tak mogłyście się czuć. Dobite, mocno skonfrontowane z jakimś problemem. Dużą bolesność czuję, duże cierpienie. I myślę właśnie, że przezwyciężyłyście coś. Że udało Wam się osiągnąć taki stan pogodzenia z sytuacją, pokochania siebie i uzdrowienia, uleczenia tych ran, być może traum, które sięgają dużo głębiej, bo pojawiacie się tutaj w energii sześciu buław, właśnie w takiej zwycięskiej, odważnej, nie ukrywającej też niczego, tak jakbyście pokonywały coś też w świetle reflektorów, to znaczy w takiej prawdzie, nie chowając już niczego, mówiąc o czymś głośno i wyzwalając się z tego właśnie, co było ciężkie, trudne, smutne, niewypowiedziane wcześniej.
I wychodzicie tacy mądrzy, skoncentrowani na sobie, tej takiej samotni, odzyskujecie równowagę i jesteście gotowi, żeby podzielić się swoimi doświadczeniami, swoimi spostrzeżeniami, żeby w ogóle już nie być samym, tylko dla siebie. Tutaj czuję, że ten rok jest przeznaczony po to, żeby zaufać relacji, żeby zbudować relacje. I mam tu na myśli relację właśnie pełną zaufania, miłości, relację romantyczną, w której poczujecie się w pełni sobą, swobodni, autentyczni. A takie najważniejsze przesłanie, które tutaj wynika z tego czytania, znaczy, które tak przychodzi do mnie, jest określone właściwie jednym słowem: odpowiedzialność. Tak jakby w wasze życie wchodziła energia konstruktywnego myślenia, bo jest tutaj król mieczy, decyzji, które podejmujecie samodzielnie w oparciu o to, co dla Was jest dobre, bo wszystko konsultujecie sami ze sobą, pytacie siebie samych o zdanie, ono jest bardzo ważne. Zaczęliście dostrzegać ważność siebie, ważność swoich uczuć, odczuć. I teraz mając na względzie, co czujecie w danej chwili, to jest wyznacznikiem, czy to, czego chcecie się podjąć, to jest dla Was, czy to, z kim jesteście, jest dobre dla Was, czy tym czymś, tym kimś czujecie się dobrze. Jest tutaj dużo uczuciowych energii. Jest as kielichów, który właśnie coś rozpoczyna, na coś Was otwiera. Jest energia dwóch kielichów, mówiąca o takiej miłości, którą macie do siebie, którą możecie być otoczeni i którą Wy możecie też dać komuś. I tutaj czuję taki piękny przepływ. Dużo zrozumienia, radości, spełnienia.
Czuję tutaj właśnie jakiś rozpoczynający się piękny związek, relację, nad którą będziecie pracować, będziecie szlifować swoje bycie w relacji z kimś. Będziecie rozpoznawać siebie na nowo właśnie, będąc z kimś w związku. No ale może teraz popatrzmy w materię, popatrzmy w Wasze biznesy, finanse, pracę. I myślę, że tutaj odchodzą do przeszłości te wszelkie trudy, które spędzały sen z powiek, czyli jakieś sytuacje, które były bardzo osadzone w przeszłości, coś, co się ciągnęło za Wami, czy jakieś zobowiązania, czy straty. Przez to, że wzięliście sprawy w swoje ręce, że zaczęliście nad tym bardzo intensywnie pracować, włożyliście jakieś działanie w coś, sprawa się normuje, wyjaśnia, wy zmieniacie do tego nastawienie też, bo przestajecie być ofiarą czegoś, zaczynacie nad tym panować. I tu właśnie wchodzi to słowo odpowiedzialność. Wy już nie czekacie, tylko przejmujecie inicjatywę. Sami zajmujecie się własnymi sprawami. O tej właśnie takiej samodzielności tutaj opowiada Eremita, który jest bardzo mądrym człowiekiem. Być może będziecie mieli wokół siebie kogoś takiego, z którego porady można skorzystać, ale myślę, że też jesteście w jakiś sposób mistrzami życia poprzez wielość własnych doświadczeń i dostrzegacie, że sami moglibyście książki pisać i dawać porady innym, bo tak wiele już wiecie. I ta świadomość daje Wam możliwości, bo faktycznie zaczynacie działać, rozprężacie się w tym działaniu, Coraz bardziej nabieracie też odwagi, takiego wiatru w żagle. Im bardziej jesteście rozpędzeni w tym myśleniu, że macie wpływ, tym bardziej właśnie go macie. I burzycie stare systemy, w których się źle czujecie. Uwalniacie się z różnych zależności, które Was ograniczają. I to może oznaczać oczywiście różne rzeczy, ale myślę, że bardziej odpowiedzialnie, to znaczy z uwzględnieniem swoich predyspozycji, a o tym właśnie mówi tutaj Eremita, układacie swoją materię, swoją pracę, swoje związki z finansami. One są właśnie bardziej pewne. Czuję tutaj taką śmiałość w podejmowanych decyzjach. Niektóre z nich mogą być nawet ryzykowne. Mogą właśnie coś burzyć, bo ta wieża mówi tutaj o zmianach takich od podstaw. Czyli może w ogóle zmienicie sposób na pozyskiwanie materii. Może zmienicie pracę. Będziecie bardziej w tej pracy odpowiedzialni za swoje stanowisko, bardziej samotni, to znaczy bardziej będziecie kreować to, co robicie, będziecie mieć na to wpływ i też światło będzie zwrócone na Was, czyli nie będziecie stać w cieniu kogoś. Nie będziecie też przejmować obciążeń innych. Jeśli miałyście takowe, to teraz ten rok umożliwi Wam właśnie odpowiedzialność za siebie, czyli zrzucacie tę odpowiedzialność, którą inni włożyli na Was niesłusznie. Czyli to są obciążenia innych, problemy innych, frustracje innych. Będziecie teraz chronić swoją energię, która jest bardzo taka świetlista, wyrazista. I tutaj raczej to Wy będziecie światłem dla innych, żeby inni podążali tą ścieżką, którą Wy pokazujecie. Więc czuję tutaj właśnie awans, możliwości takie bardziej przywódcze, żebyście mogli wykazać się właśnie tą swoją kreatywnością, inicjatywnością, którą jesteście przepełnieni. Bo taki nowy duch jest w Was, Taka wiara w siebie. Ta wieża może też oznaczać jakieś wydarzenia, które będą nieprzewidziane, ale Was uwolnią właśnie od czegoś i jeszcze bardziej będą prowokować do tego, żebyście szli swoją ścieżką. Więc nastawienie w pracy i materii na dużą samodzielność i niezależność. I z takiego też poziomu zaczynacie budować relacje. I teraz może właśnie o uczuciach, które tutaj pięknie się pokazują, jako właśnie spełnione, szczęśliwie ulokowane, bo jest tutaj taka harmonia budowania relacji. I myślę, że właśnie ta odpowiedzialność za siebie, nie wieszanie szczęścia swojego na nikim, nie uzależnianie się od nikogo powoduje, że jesteśmy pełnowartościowi, że tak się czujemy i wchodzimy w relacje z innymi bez poczucia braku, że nam czegoś brakuje, że my nie dorastamy albo nie zasługujemy. I właśnie taką postawę takiej niezależności w decyzjach, takiej mądrości w ogóle życiowej pokazuje Król Mieczy. To jest osoba niezależna w poglądach, która mówi to, co myśli w sposób bardzo odważny, choć wyważony, ale czuje się tutaj taką niezależność. Być może na Waszej drodze też stanie taki ktoś. Być może od dawna już wypatrywałyście tego kogoś, czekałyście, aż albo dorośnie, dojrzeje do takiej roli właśnie niezależnej, albo to Wy jesteście teraz właśnie w takiej postawie i dzięki temu właśnie spotykacie jak w lustrze właśnie ludzi, którzy też emanują taką energią. I tutaj jest możliwe połączenie, porozumienie, zrozumienie, rozmowa. Tu jest połączenie na poziomie właśnie bardzo głębokim, duchowym. Ta karta spośród moich kart pokazuje właśnie takie połączenie dusz, które jest możliwe, ale głównie wynika z Waszego przepracowania, przeprocesowania czegoś w sobie.
i docenienia swojej autentyczności, niezależności, swojej doskonałości. I oczywiście to wchodzenie w relacje będzie wymagać pracy, bo długi czas wielu z Was było takich osobnych, singlowych, takich samotnych. I żeby wejść w relacje, też potrzeba czasu, to jest proces, ale jesteście bardzo otwarci. Dla wielu baranów jest to całkiem nowa znajomość, bo ten as kielichów świadczy o takim zakochiwaniu się, o patrzeniu na świat w inny sposób, w taki radosny, taki otwarty. To jest zauważanie siebie też w inny sposób, właśnie w kontekście relacji jako takich wyjątkowych, mogących tyle zaofiarować, zaoferować. Ale też as kielichów to jest umiejętność przyjmowania. To jest właśnie taka receptywność, to jest wypełnianie się po brzegi tym, co wszechświat, co inni mają nam do zaoferowania. I to jest przyjmowanie bez obaw, bez strachu. I energia dwóch kielichów, a też powtórzenie jej jakoby w tej talii, właściwie bardzo w podobny sposób zobrazowanie w karcie kochanków, bo to jest kopia w zasadzie, to myślę, że właśnie energia współodpowiedzialności jako drugi efekt tej odpowiedzialności za siebie, a teraz też za relacje, jest tutaj następnym doświadczeniem, taką nauką o Was samych w kontekście właśnie bycia z kimś, tworzenia relacji, zauważania siebie w relacji z innymi i chęci właśnie współtworzenia, współbycia, bycia razem. Takie razem mi się tu bardzo ładnie pokazuje, ale po partnersku, bez umniejszania siebie, z zauważeniem siebie, ale też właśnie z takim szacunkiem dla tej drugiej osoby. I tutaj w ogóle czuję miłość, tutaj jest Praca nad relacją i jest też taka miła codzienność w tej relacji. Sądzę, że to jest takie bycie razem i przygotowanie się do czegoś poważniejszego, do wejścia w następny etap takiego związku, który już będzie uprawnomocniony wzajemnymi zobowiązaniami, właśnie tą współodpowiedzialnością, a być może właśnie jakimś przyrzeczeniem, które tutaj też tak wybrzmiewa, ale jest ono bardzo głębokie, bardzo takie prawdziwe, czułe i zdecydowane, bo w tym wszystkim czuję Waszą energię, właśnie Waszą energię zdecydowania. Jest to, myślę, ważny czas wychodzenia właśnie ze swoim światłem tego eremity, który wie, który jest mądry, który doświadczył przez wydarzenia, burze różne, które są przyjęte przez Was, zaakceptowane i te z przeszłości, i te, które będą się działy, ale już umiecie rozróżnić to, na co nie mamy aż takiego wpływu i po prostu przyjmujemy od tego, na co mamy wpływ i możemy zmieniać. Możemy nad tym panować. I w ten sposób, kiedy umiemy jedno i drugie, umiemy rozróżnić te dwie rzeczy, te, na które <laughs> mamy wpływ i te, które po prostu trzeba przyjąć, to myślę, że to jest właśnie ta mądrość, która czyni Was mistrzami życia. I dla Was, drogie barany, ten rok będzie wyjątkowy. Przygotujcie się na duże zmiany, na burze w dotychczasowych układach i w pracy, i w relacjach. W Waszych dotychczasowych zajęciach może zmienić się wszystko, a w relacjach macie szansę stworzyć fajny, stabilny, pełen miłości związek. A wszystko dzięki ogromnie wytrwałej pracy ze sobą, nad sobą, bo tutaj, myślę, osiągacie wyższy stopień. Umiecie wyczuć siebie, zrozumieć, wsłuchać się w siebie I brać pod uwagę te wszystkie odczucia, podszepty i na nich właśnie budować swoje życie. Myślę, że bardzo obiecujący rok, w którym możecie wzrosnąć i być szczęśliwi. I tego z całego serca Wam życzę, drogie barany. I zapraszam też do czytań osobistych na 2024 rok, na Wasze problemy, na Wasze zapytania. Takie czytania będą bardziej precyzyjne i szczegółowe i będą dotyczyć spraw, o których do mnie napiszecie na mojego maila. Zapraszam serdecznie i do usłyszenia.